No to słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty drugi już, już prawie za nami. A, szybko zleciało, przynajmniej moim zdaniem. A, dopiero co był styczeń, przynajmniej ja mam takie wrażenie. E, matura zdana, na studia się dostałem. Zobaczymy, jak będzie po pierwszej sesji. E, to był trudny rok, to był naprawdę trudny rok dla mnie czasowo, bo musiałem w tym roku w ogóle, nie pamiętam kiedy ostatnio miałem taką długą przerwę od nagrywania, ale tydzień nie wrzuciłem filmu. Tydzień nie wrzuciłem filmu, bo uczyłem się do matury. Tydzień filmu aż nie wrzuciłem. Wow, to było dla mnie nie do pomyślenia. Ale, ale musiałem, słuchajcie, podjąć, podjąć taką decyzję e, <laughs> i ty, filmu nie było tydzień. E, ale udało się. Naprawdę ten rok e, dla kanału był dobrym rokiem. Znaczy tak, najlepszym w historii mojego kanału był dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale no, słuchajcie, ja cieszę się, że ja tu jestem, że tu już niedługo siedem lat będę z wami, że ja nadal chcę to robić, że to w ogóle ta iskra we mnie nie zgasła, że ja nadal tu jestem. Mimo że życie rzuca kłody pod nogi, nie o wszystkim wam mówię, co nie? Eee, ale jestem, jestem tu i naprawdę cieszę się, że jestem, że nadal mogę dla was nagrywać, e, że wy chcecie to oglądać, że tworzymy taką fajną naprawdę społeczność. Mogłaby być lepsza, ja zdaję sobie z tego sprawę, że mogłaby być lepsza i nie ukrywam, że czasami wieczorami jak leżę w łóżku i patrzę w sufit i kładę się właśnie, już jestem blisko zaśnięcia, to tak myślę, że myślę sobie, no mogłoby być lepiej, mogłoby być lepiej, mógłbym bardziej zintegrować to wszystko, ale no nie jestem w stanie robić tysiąca rzeczy na raz, no. Wykształcenie jest ważne, słuchajcie, wykształcenie jest naprawdę ważne, praca jest ważna też, chciałbym zdobywać doświadczenie i zdobywam w pracy, ale kanał dla mnie też jest bardzo ważny. Ja słuchajcie, na tym YouTubie się tu wycho- wychowałem wspólnie z wami, wychowuję się cały czas na tym YouTubie. Ja słuchajcie, jak zaczynałem na YouTubie generalnie, to, to jeszcze, to był dwa tysiące, słuchajcie, szesnasty rok. Jest dwa tysiące dwudziesty trzeci za dwie godziny i czterdzieści minut. dwie godziny i trzydzieści dziewięć minut. dwa tysiące dwudziesty, zaczynałem na, w dwa tysiące szesnastym. Zero przerwy. Nie było żadnego Dark Age'a. Ja w życiu nigdy nie miałem przerwy od klocków Lego, od generalnie od YouTube'a. Cały czas tu, tu byłem. I cieszę się, cieszę się, że, że nadal tu jestem i, i nie ma takich momentów, że wiecie, chcę się poddać. Dziękuję za, subska- za subskrypcję, wszystko o akwarium, akurat o akwarium. Cieszę się, że nie miałem takiego momentu, że wiecie, że poddaję się jeszcze coś. Jest momentami naprawdę ciężko, nie? Czasami, dobra, czasami są różne myśli w głowie, bo to różnie bywa, tak? Ale e, cieszę się, cieszę się, że jestem, że mogę dla was tworzyć. Wydaje mi się, że jakościowe materiały, że te materiały naprawdę z materiału na materiał jest coraz lepiej. Nie to co kiedyś, bo jak ktoś ze mną siedzi od początku, to, to przyzna, że no kiedyś to, to cuda się działy.
Ale cieszę się, że naprawdę to jakościowo wypada coraz lepiej, że mogę poznawać coraz więcej osób, tak? No w tym roku poznałem chociażby, nie wiem, Bartka z LEGO Masters, dajmy na to, że coraz więcej osób, nie wiem, występuje na moim kanale. Patrzcie na poradnik LEGO Tuberów, że cieszę się, że mogę spróbować nas wszystkich połączyć, zrobić taki jeden wspólny materiał, bo okej, na LEGOtubie, no słuchajcie, to raczej nie jest tajemnicą. Nie da, nie ma czegoś takiego, że każdy każdego lubi, ale tak jest w życiu, tak jest w życiu, jesteście w klasie, w klasie też chyba nie lubicie każdego, a jak lubicie każdego, no to macie chyba naprawdę wspaniałą klasę. Natomiast w życiu tak to wygląda, jednych się lubi bardziej, drugich mniej, co nie? Ale fajnie, że na przykład ten poradnik, który tworzę co roku e, od dwóch lat, to cieszę się, że mogę złączyć, zjednoczyć nas wszystkich. Zjednoczyć nas wszystkich, jakieś tam ponad podziały i w ogóle. E, cieszę się, że to też mogę zrobić. Cieszę się, że mogę robić live'y dla was. Cieszę się, że mogę z wami porozmawiać. To jest taki moment e, dla was, tak? Że mogę poczytać wasze komentarze, dojść do jakiejś interakcji. To też jest naprawdę dla mnie ważne, dlatego robię te live'y. Jestem chyba nielicznym LEGO-tuberem, który jeszcze robi te live'y. Eee, oczywiście nie, nie mówię tutaj o LEGO-tuberach, nie wiem, typu Składam Klocki, ale mówię o tych starszych LEGO-tuberach, e, o tych jednych z pierwszych LEGO-tuberów, którzy robili live'y, ale już nie robią. Z tych starszych LEGO-tuberów, którzy robią live'y, zostałem tylko ja. Zostałem tylko, tylko ja, bo już ten format, no ludzie już mało teraz, znaczy teraz ten format na naszym polskim LEGOtubie powoli się odradza, ale, ale kiedyś było tego naprawdę dużo, więc... E, Cieszę się, cieszę się, że, że nadal nie podda- że robię dla was te live'y, ja naprawdę fajnie się tu bawię, naprawdę fajnie się tu bawię. Oczywiście te donaty, wszystko to jest dodatek, tak? Tych donate'ów przez pięć lat czy cztery lata to ja bez donate'ów leciałem, co nie? Te donate'y dopiero chyba w tym roku wrzuciłem, więc wiecie, jak widzę, jak dostaję donate'a, mega się cieszę, ale bez tego też potrafię przeżyć. Dla mnie jest ważny wasz komentarz, Eee, że, że tutaj coś miłego napiszecie, że nie wiem, fajną, dobrą robię robotę, to jest dla mnie najważniejsze. To, i to nie jest, słuchajcie, taki, taki sztampowa, wiecie, przemowa, że o, każdy tak mówi. No okej, dużo osób tak mówi, ale to, co mówię, jest prawdziwe naprawdę, bo e, bez widzów nie byłoby mnie, tak? Jeśli byście mnie nie oglądali, no to jaki byłby sens prowadzenia kanału? Bądźmy szczerzy. Szósty rok, szósty rok prowadzenia kanału już za mną, teraz siódmy. I zobaczymy, co przyniesie, co przyniesie kolejny rok. Eee, ja już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że to będzie już troszkę łatwiejszy rok dla mnie niż ten, bo ten był naprawdę dla mnie ciężkim rokiem. Dużo się wydarzyło w tym życiu, dużo stresu, dużo innych różnych problemów zdrowotnych i tym podobne, ale eee, cieszę się, że jestem. Eee, I mam nadzieję, że będę dalej, a ja obiecuję, że, że jeszcze oj, troszeczkę będziecie tutaj <laughs> musieli, <laughs> musieli ze mną wytrzymać na tym, na tym naszym YouTubie, ale dzięki, że jesteście. E, mam nadzieję, że te moje filmy wam się podobają, to co tworzę. E, wiadomo, Nie wszystko jest dobre, nie każdy materiał jest dobry, czasami wrzucam taki materiał, że totalnie nie mam pomysłu, nie wiem, nie mam pomysłu, no to wrzucę materiał, bo dawno filmu nie było. Są, są czasami takie materiały, znaczy już odchodzę od materiałów na siłę, tego już w zasadzie prawie w ogóle nie ma, ale nadal jest wiele do poprawienia. Nadal jest wiele do poprawienia, aczkolwiek ee, i tak cieszę się, że to wygląda jak wygląda, że osiągnąłem już tyle, że to, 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 to mi już naprawdę, znaczy, może nie powiem, że wystarcza, bo się wtedy zatrzyma, wiadomo, chcę coraz więcej, chcę coraz więcej osiągnąć, ale tyle, ile już zrobiłem w naszej społeczności, wydaje mi się, że to jest bardzo dużo. Wydaje mi się, że to jest bardzo dużo i pozwoli mi się, e, nie wiem, zawsze chciałem być, nie wiem, tak w przyszłości, na, nawet jakbym już tu nie nagrywał, choć wydaje mi się, że to chciałbym nagrywać tu do końca życia, ale nawet jakbym już nie nagrywał, to chciałbym, żeby ktoś w przyszłości o mnie pamiętał, że był taki Lloyd, który nagrywał o, o LEGO, tak? Że nagrywał cebulowe vlogi, że robił live'y. Chciałbym, żeby ktoś o mnie właśnie w przyszłości pamiętał, że był ktoś taki tutaj. To jest taki mój chyba ma- marzenie, takie... Nie, już nie jakieś sto tysięcy subskrypcji, nie dziesiątki tysięcy, nie wiem, jakieś zarobki ogromne, tylko to, żeby ktoś o mnie pamiętał, że był ktoś taki jak LoidMalina. No. To tyle. To przemowa, którą skleciłem teraz, co było oczywiście widać. Dziękuję, że jesteście. Eee, jeszcze nic nie piłem. Jeszcze nic nie piłem. Dziękuję, że jesteście i, i mam nadzieję, że, że nadal będziecie. Mam nadzieję, że u was też wszystko będzie dobrze w życiu się rozwijało, że poradzicie sobie w szkole, bo większość z was jest jednak, uczy się w szkole. Czy poradzicie sobie na studiach, czy w pracy, żeby każdy dzień był dla was po prostu dobrym dniem. Tego wam życzę, LoidMalina. Dziękuję, że jesteście.